Panie ministrze, mówiliśmy o dofinansowaniu tego programu kwotą ponad miliarda trzystu milionów, dwustu milionów, tak, to ogromna suma. A co z pensjami nauczycieli? No to pytanie wraca jak bumerang, są wybory, nauczyciele grożą protestem, pan Broniarz mówi, że to bardzo możliwe. Jak pan się do tego odniesie?
Proszę Państwa, proszę Państwa, tysiąc dwieście czterdzieści złotych brutto miesięcznie podwyżki wynagrodzeń dla najmniej zarabiających i wchodzących do zawodu, co stanowi średnią podwyżkę miesięczną dla wchodzących do zawodu rok do roku, patrząc styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na poziomie trzydziestu pięciu procent. Jeśli pan redaktor zna taki rok, w którym nasi poprzednicy podnosili tak wynagrodzenia dla nauczycieli, to proszę go wskazać, ja nie znam. To jest dwukrotnie więcej niż poziom inflacyjny. Przyjęta przez parlament i podpisana przez pana prezydenta ustawa budżetowa, podpisana całkiem niedawno temu, weszła w życie. To pozwala nam wydać rozporządzenie, dzięki któremu wszyscy nauczyciele w całej Polsce otrzymują podwyżki wynagrodzeń od pierwszego stycznia, z wyrównaniem od pierwszego stycznia. Powinno się to już dziać przy wypłatach marcowych, z wyrównaniem od pierwszego stycznia. To jest moja odpowiedź na pana pytanie. Najlepiej zarabiający mają podwyżkę średnią wynagrodzeń rok do roku osiemset czternaście złotych brutto miesięcznie. Chcielibyśmy jeszcze więcej. Ale jak państwo widzicie, również w czasach wojennych, gdzie ponad sto miliardów złotych wydajemy na zbrojenia, podnieśliśmy w sposób rekordowy subwencję oświatową o jedenaście miliardów, ponad jedenaście miliardów złotych znów rok do roku. Jak państwo wskażecie mi taki rok, w którym nasi poprzednicy podnosili w ten sposób subwencję oświatową z przeznaczeniem na wynagrodzenie nauczycieli, będę wdzięczny, ale takiego też nigdy nie było. To jest moja odpowiedź. Dziękuję bardzo.
To skąd ten wylew niechęci na Facebooku z nauczycieli? Ponad milion postów i zasięgów w ramach hashtagu podwyżka dla nauczycieli.
Proszę pana, można zrobić wszystko na różnych forach internetowych, natomiast z faktami pan nie wygra.
No,
Ale z faktami moimi, a nie T V N-owskimi.
ale faktem jest też inflacja, panie ministrze. Ale jest też faktem inflacja, więc to wyrównanie trochę rekompensuje inflację samą.
Jeszcze raz panu, jeszcze raz panu, jeszcze raz panu, jeszcze raz, jeszcze raz panu powtórzę. Ponad jedenaście miliardów złotych zwyżki z subwencji oświatowej rok do roku. Mówimy o ustawie budżetowej z dwudziestego drugiego roku i ustawie budżetowej z dwudziestego trzeciego roku. Wie pan, o ile zwiększyła się subwencja oświatowa przez całe osiem lat rządów naszych poprzedników? O dziesięć miliardów osiemset, a my tylko w jednym roku o ponad jedenaście miliardów złotych. Podwyżki wynagrodzeń dla nauczycieli łącznie od dwa tysiące piętnastego roku sięgają osiemdziesięciu procent. Mówię w szczególności o tych najmniej zarabiających. Pamięta pan takie czasy, kiedy w ten sposób podnosiło się wynagrodzenia? I będziemy ten kierunek cały czas kontynuować, bo trzeba nam lepszego statusu zawodowego nauczycieli, uatrakcyjnienia pracy nauczycieli i ciągłego zwiększania wynagrodzeń. Tylko my to robimy w przeciwieństwie do naszych poprzedników. Dziękuję bardzo.